Co ma wspólnego Ojciec Chrzestny z leadership? Dzisiaj między innymi ten temat na Efektywni na etacie, ale żeby nie być gołosłownym, otóż Vito Corleone, Don Corleone nigdy nie odchodził od tego stołu z emocjami. Taka jest prawda. Zawsze potrafił te emocje trzymać na wodzy, ale najważniejsza lekcja z tego nagrania. Patrzenie długoterminowo, czyli czy twoje aktualne działania przyniosą pewną korzyść w długim terminie. Bo to, że aktualnie zjesz czekoladę na przykład i będziesz krótkoterminowo bardzo szczęśliwy, to czy w długim terminie ona przyniesie i zrealizuje twoje cele, rezultaty w postaci lepszej sylwetki, zgubienia wagi i tak dalej, to jest tylko przykład. Wstaw sobie tutaj co chcesz. Natomiast właśnie Vito Corleone pokazuje nam, jak patrzeć długoterminowo, nawet w pewnym momencie chowając, uwaga, swój żal po stracie syna. Potrafił to zrobić, potrafił zaplanować całą rozgrywkę idealnie. Ojciec Chrzestny, jeśli chodzi o planowanie długoterminowe, niejednokrotnie na pewno się tutaj pojawi. Tymczasem zabieramy się do dalszej pracy. Miłego dnia!